Dziś na początek zastanowimy się nad możliwymi scenariuszami dla Polski. Wielka afera na poczcie. Schetyna ostro o Kidawie Błońskiej. I na koniec w ramach ciekawostki dnia nieciekawa ciekawostka z Niemiec. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry i zanim zaczniemy, no pogodę dziś mamy paskudną, kompletnie mi się nie chciało wstawać, no ale czego się dla was nie robi, żebyście wy nie musieli wstawać i mogli oglądać sobie z łóżka, z kanapy, czy generalnie przy kawie o 6:30. Zatem zaczynamy już może pierwszy temat.
Drodzy Państwo, zmiany klimatyczne są faktem, jakiekolwiek są tego przyczyny. W Polsce w roku 2050 będziemy mieli klimat śródziemnomorski, zatem
Szanse na to, że wybierzemy prezydenta 10 maja, są coraz mniejsze. Wśród kilku scenariuszy jest m.in. stan nadzwyczajny i przełożenie głosowania. Senat prawdopodobnie 5 maja podejmie decyzję w sprawie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym. Ta natychmiast trafi do Sejmu, by wejść w życie przed 10 maja. Jednak im bliżej tej daty, tym więcej znaków zapytania. Kiedy głosowanie się odbędzie? W jakiej formie? I czy nie grożą nam przy okazji publiczne turbulencje? Widać chaos. Jest tak dużo różnych pomysłów rozważanych, że nie można wykluczyć żadnego, mówi polityk PiS. Stan klęski na początku maja. Jak ustalił DGP, taki scenariusz jest w szeregach PiS brany pod uwagę. Jest pomysł, by wprowadzić stan klęski na 1-2 dni na początku maja, być może w długi weekend. Trwają jeszcze rozważania, czy to przysporzy wyborców Andrzejowi Dudzie, czy może prowadzi do porażki, twierdzi nasze źródło. Gdy o ten scenariusz pytamy wysokiego rangą polityka PiS, ten odpowiada, że wszystkie warianty są na stole. Wprowadzenie stanu klęski w tym terminie wydaje się jego orędownikom zasadne z kilku powodów. Po pierwsze, w długi weekend większość Polaków ma wolne od pracy, a to sprzyjałoby minimalizowaniu strat wywołanych nawet krótkim stanem klęski, także w kontekście ewentualnych odszkodowań, czego obawiają się politycy PiS. Po drugie, harmonogram przygotowań zakłada, że 4-5 maja miałaby się zacząć wysyłka pakietów wyborczych. Zdaniem niektórych naszych rozmówców to będzie swoisty wyborczy Rubikon, przesądzający o tym, czy do wyborów majowych dojdzie, czy nie. W tym kontekście początek miesiąca to ostatni moment na ogłoszenie stanu klęski. Nie bez znaczenia jest termin zakończenia kadencji Andrzeja Dudy. Ta upływa 6 sierpnia. Gdyby stan klęski ogłosić na przykład między 2 a 3 maja, okres 90 dni po ustaniu tego stanu, w trakcie których nie można robić wyborów, minąłby 1 sierpnia, sobota. Nie brakuje opinii, że już kolejnego dnia można by przeprowadzić wybory, ale nawet późniejszy termin wchodzi w grę, bo przecież stan nadzwyczajny zakłada, że kadencja organów władzy, czyli np. prezydenta, są odpowiednio przedłużane. Otwartą kwestią pozostaje jeszcze powód wprowadzenia stanu klęski. Być może nieprzypadkowo jest coraz intensywniejsze zwracanie uwagi przez rząd i prezydenta na problem suszy. Do ogłoszenia stanu klęski namawiają działacze opozycji i samorządowcy. Ułożenie się PiS z Porozumieniem, z Jarosławem Gowinem lub bez to kolejny scenariusz. Jedną z niewiadomych jest, ilu posłów będzie miał za sobą Jarosław Gowin.
gdy przejdzie do głosowania nad stanowiskiem Senatu w sprawie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym. I z Porozumienia, i z PiS słychać o 5-6 posłach łącznie z Gowinem. Pewne jest natomiast, że lider Porozumienia próbuje uszczuplić zakres władzy Jarosława Kaczyńskiego. Już na początku kadencji za sprawą Porozumienia utrącono projekt zniesienia limitu 30-krotności. Współpraca jednak nadal trwa. Nawet jeśli teraz Gowin wymusi ogłoszenie stanu nadzwyczajnego, nie przekreśli to zapewne koalicji jego ugrupowania z PiS. Jednakże trwają zabiegi, by przeciągnąć polityków Porozumienia i osłabić pozycję lidera. Z politycznego kalendarza wynika, że Sejm zajmie się senackimi uwagami do ustawy o wyborach kopertowych najpóźniej 7 maja. Co będzie, jeśli opozycja i część gowinowców ją zablokuje? Niektórzy politycy PiS w nieoficjalnych rozmowach suflują przekaz o samorozwiązaniu Sejmu. Tyle że do tego potrzeba minimum 307 głosów, a opozycja nie musi się wcale na taki wariant zgodzić. Inna opcja to rząd mniejszościowy PiS i Solidarnej Polski, który byłby skazany na paraliż decyzyjny, lub rząd opozycji, być może razem z pogrobowcami Porozumienia i Jarosławem Gowinem w roli marszałka Sejmu. A co z wyborami? Jeśli nie będzie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym, formalnie będziemy w sytuacji, gdy trzeba zorganizować wybory 10 maja metodą tradycyjną i bez podstawowych instrumentów, np. bez kart do głosowania zamówionych przez PKW czy pełnych składów komisji wyborczych. Mogę sobie wyobrazić, że takie wybory odbędą się, ale tylko teoretycznie, po czym Sąd Najwyższy ogłasza ich nieważność, a marszałek Sejmu zarządza zupełnie inny termin, mówi Gazecie Prawnej osoba z rządu.
Przede wszystkim organizacje ekologiczne to mówią o betonowaniu rzek.
No, czyli scenariusz, o którym mówiliśmy już w tym filmie, staje się bardzo prawdopodobny, jednak na termin wyborów niekoniecznie wpłynie sama Europa, a coraz więcej problemów piętrzących się u nas wewnętrznie, w kraju. Wreszcie wzięto sobie do serca problem suszy, o co apelowaliśmy już kilka filmów wcześniej i jak widać właśnie to ta kwestia najmocniej komplikuje plany rządu, przynajmniej oficjalnie.
O godzinie 7:30 w kaplicy sejmowej zostanie odprawiona msza święta w intencji... No,
O deszcz.
to jest żart.
O deszcz.
Ale to jest
Proszę?
w intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Andrzej Duda zapewnia, że rolnicy nie zostaną pozostawieni na pastwę losu, ale będzie czekał na poważniejsze decyzje do maja, ponieważ to w maju jest okres największych deszczy i w maju ma być teoretycznie po wyborach, także tego.
Wtedy już nie będzie nic musiał, będzie tylko mógł. O ile taka będzie decyzja prezesa. Politycy PiS tak bardzo przyzwyczaili się do tego, że są narodem wybranym, i to stwierdzenie pasuje zarówno dosłownie, jak i w przenośni, że ich koronawirus nie dotyczy i wcale nie muszą dawać dobrego przykładu społeczeństwu, że na potrzeby dobrego PR-u pod wybory Dudzie na szybko przed zdjęciami skomponowano maseczkę z ręcznika papierowego. Dobra, okej, burza w szklance wódki, jak to zwykle robią media, a to tak realnie projekt promowany przez jego żonę. No ale to właśnie tutaj zaczynają się paradoksalnie schody, bo o ile sam prezydent naraża się na zakażenie, okej, ale pierwsza dama uczy Polaków, jak tworzyć maseczki, które dadzą nam mniej więcej tyle samo, co spacer po wybiegu dla psów? Gówno. To już jest dość niepokojące. Mimo tego i tak Dudowie brylują w sondażach, więc chyba jest dobrze. Początek maja to także okres decydujący w kwestii nadchodzących wyborów prezydenckich, a jaka będzie ostateczna decyzja obozu rządzącego? No, wszystkie znaki na niebie wskazują, że jednak PiS wrzuci wsteczny bieg, bo nie tylko susza i koronawirus staje się rządzącym na drodze do celu, ale jest jeszcze jeden drobny szkopuł. No dobra. Może nie aż taki drobny, jak wydaje się na pierwszy rzut oka.
Jest kuriozalna, nie ze względu, proszę Państwa, na epidemię, ale ze względu na niespotykaną nigdy wcześniej, nieprawdopodobną nonszalancję polityków partii rządzącej.
Śledztwo w sprawie oszustwa i wyłudzenia dużych kwot pieniędzy z Poczty Polskiej zostało nagle przeniesione do innej prokuratury, dowiedział się Onet. Całą sprawę ujawnił senator Krzysztof Brejza. Polityk Koalicji Obywatelskiej określa ją mianem wielkiej afery i skrywanej tajemnicy PiS. Poczta Polska ma brać udział w przeprowadzeniu wyborów prezydenckich. W przeddzień wyborów prezydenckich, które ma organizować m.in. Poczta Polska, senator Krzysztof Brejza ogłosił, że Poczta Polska może mieć bardzo poważny problem z własnym systemem bezpieczeństwa. Parlamentarzysta Koalicji Obywatelskiej wysłał w poniedziałek adresowaną do premiera Mateusza Morawieckiego interwencję senatorską, w której napisał, że do jego biura dotarły informacje o działalności przestępczej grupy, która na terenie województwa łódzkiego wyprowadziła z Poczty Polskiej 20 milionów złotych. Według Brejzy stało się tak dzięki wykradzeniu kodów bezpieczeństwa do wewnętrznego systemu poczty. Senator KO w piśmie do premiera pytał m.in., czy Morawiecki nie obawia się, że istnieje poważne ryzyko niedotrzymania standardów demokratycznych w wyborach organizowanych przez Pocztę Polską, jeśli przestępcy w tak łatwy sposób mogli obejść zabezpieczenia systemu poczty. Polityk opozycji wysunął też prokuraturze zarzut ukrywania przed opinią publiczną informacji w tej sprawie, co jest szczególnie istotne w kontekście planowanych wyborów mających być przeprowadzonych przez pocztową spółkę.
Śledztwo w tej sprawie prowadziła początkowo jedna z prokuratur rejonowych podlegających prokuraturze okręgowej w Łodzi. Jak się jednak dowiedzieliśmy, dzień po publikacji na temat tej sprawy postępowanie przeniesiono o wiele wyżej, do łódzkiej prokuratury regionalnej. Nasze informacje potwierdziła Onetowi rzecznik jednostki. Mamy tu do czynienia z wyłudzeniem i usiłowaniem wyłudzenia blisko 20 milionów złotych. 4 osoby zostały aresztowane. Biorąc pod uwagę obciążenie prokuratury rejonowej, decyzja o przejęciu śledztwa jest motywowana chęcią jego zdynamizowania i szybkiego rozwiązania tej sprawy, mówi nam prokurator Krzysztof Brejza. Prokuratury regionalne są pod ścisłą kontrolą polityczną, więc przeniesienie tego śledztwa odczytuję jako element politycznego sterowania. Stało się tak, bo ta sprawa ujrzała światło dzienne, a miała być głęboko schowana. Wcześniej śledczy przekazali nam, że sprawa dotyczy oszustwa i wyrządzenia szkody Poczcie Polskiej w kwocie 276 tysięcy złotych oraz jednemu z banków w wysokości około 3 milionów złotych. Ustalenia wskazują też, że usiłowano wyłudzić kolejne środki na szkodę banków i poczty w wysokości około 16,5 miliona złotych. Do czynu doszło w kwietniu, a polegał on na wykorzystaniu działalności jednej z agencji pocztowych. Jednocześnie rzecznik prokuratury okręgowej w Łodzi przekonywał, że z materiału dowodowego nie wynika, by jego popełnienie łączyło się z przełamaniem cyfrowych zabezpieczeń i haseł dostępu. Tak samo twierdzi Poczta Polska. W przesłanym oświadczeniu Onetowi spółka twierdziła, że powstrzymanie grupy przestępców było możliwe dzięki obowiązującym w Poczcie Polskiej sprawdzonym i skutecznym procedurom bezpieczeństwa w zakresie obrotu pieniędzmi i przetwarzania danych, mogliśmy przeczytać. Firma podkreśla też, że błędnym i nieuprawnionym jest łączenie tego faktu z kontekstem wyborczym i insynuowanie, że Poczta Polska miałaby niewłaściwe zabezpieczenia systemów informatycznych czy procedur bezpieczeństwa, bo tak nie jest. Według Poczty Polskiej informacje przekazane przez Krzysztofa Brejzę są krzywdzące dla firmy i jej pracowników. Na nasze pytania odpowiedziało też Ministerstwo Aktywów Państwowych, które potwierdza wersję pocztowej spółki. O tym, że przygotowywana jest kradzież pieniędzy, dowiedzieli się przeszkoleni pocztowcy, którzy razem ze sprawnie działającymi pracownikami pocztowego pionu bezpieczeństwa zawiadomili 17 kwietnia bieżącego roku policję w Łodzi, czytamy. To nie jest tak, że nic się nie stało, jest to zwykłe oszustwo. Do czego chce nas przekonać Poczta Polska? Fizycznie wyprowadzono ponad 3 miliony złotych. Policji udało się zablokować kolejnych 16 milionów, przekazuje Krzysztof Brejza. I dodaje, coś takiego nie byłoby możliwe, gdyby przestępcy nie obeszli wewnętrznych systemów zabezpieczeń firmy, czyli bez posiadania kodów, którymi dysponował jeden z ajentów. To nie jest zwykłe przestępstwo. Tak jak zwykłym przestępstwem nie było wyprowadzenie 5 milionów złotych przez kasjerkę z CBA.
Teraz postanowili sobie udowadniać, kto potrafi któremu zablokować jakie propozycje i rozwiązania.
Ciekawe, że o tak wielkich aferach dowiadujemy się akurat w tym momencie. No to co, rozumiem, że sprawa byłaby zamieciona kompletnie pod dywan, gdyby Poczta Polska nie była zamieszana w wybory korespondencyjne. Poczta oczywiście stara się temu zaprzeczać, ale jednak w kontekście ostatnich wydarzeń, takich jak chociażby wymiana wszystkich kadr sprzeciwiających się władzy na kolegów Kaczyńskiego w poczcie, włącznie z samym szefostwem, no widzimy, jak bardzo ta spółka jest nie tyle państwowa, a właśnie polityczna. Tak czy siak koalicja robi już wszystko, żeby do wyborów nie doszło, a po drugiej stronie murów PiS robi wszystko, żeby majowe wybory doprowadzić do skutku. No i właśnie kiedy w normalnych, cywilizowanych państwach politycy dyskutują teraz na temat wyjścia z kryzysu gospodarczego, my robimy sobie zawody w przeciąganiu liny. Kto dopnie swego, ten wygra. No i właśnie, kto tutaj wygra? Jeśli będzie to Kaczyński, to pewnie obrazki takie jak te będą symbolem roku 2020 w Polsce. My zostajemy jeszcze w temacie wyborów, ale obiecuję wam, że to będzie już ostatni news w tym temacie. Temacie. Kurde, często się powtarzam coś.
Natomiast wydaje mi się, jestem przekonany, że nie odbędą się w maju. Czy to będzie czerwiec, lipiec czy sierpień, czy też jesień, czy przyszły rok, ta kwestia jest otwarta.
Nie jestem ojcem kandydatury Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, przyznał w Polsat News były szef Platformy Obywatelskiej Grzegorz Schetyna. To jest decyzja konwencji kilkuset członków Platformy Obywatelskiej, szefów struktur, tłumaczył. Schetyna w rozmowie z Polsat News przypomniał, że w prawyborach Małgorzata Kidawa-Błońska pokonała prezydenta Poznania Jacka Jaśkowiaka. Ja byłem zwolennikiem całej procedury wyborczej prawyborów wtedy jesienią, żeby wszyscy członkowie Platformy Obywatelskiej, Koalicji Europejskiej mogli oddać swój głos i wybrać kandydata na prezydenta, zapewnił. Zdaniem Schetyny potrzebna była wtedy pełna debata między kandydatami Platformy Obywatelskiej. Decyzja była inna, skróciliśmy ten termin i wtedy wybraliśmy Małgorzatę Kidawę-Błońską. Czuję się odpowiedzialny, bo byłem wtedy przewodniczącym i będę trwał w kandydaturze Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, zapowiedział. Według byłego szefa PO, kiedy Kidawa-Błońska będzie mogła prowadzić kampanię, tak jak robiła to przed pandemią, jeśli chodzi o spotkania, rozmowy z ludźmi, wtedy jej poparcie będzie wyglądać zupełnie inaczej. Pytany, czy przesunięcie wyborów prezydenckich oznaczałoby też nowe otwarcie, jeśli chodzi o kandydata Platformy, Schetyna odparł, że te wybory muszą mieć swój początek. Ta kampania trwa, nie wiadomo kiedy się odbędą, nie wiadomo na jakich zasadach, wyliczał. Platforma Obywatelska jako największa partia opozycyjna musi mieć ważny, potrzebny głos w tej kampanii wyborczej, wskazywał polityk.
Doskonale pan rozumie powody polityczne, dla których Prawo i Sprawiedliwość, że wygra je pan Andrzej Duda. Ja nie widzę innej możliwości, żeby w obecnych warunkach wygrał ktokolwiek inny.
Jak widzimy, ruchome piaski pod nogami Platformy zaczynają się zapadać. W sumie gdyby było inaczej, to nie interweniowałby sam Tusk, namawiający zresztą do bojkotu samych wyborów. Jego śladem poszła Kidawa, która zrezygnowała całkiem, ale tylko w pierwotnym majowym terminie. No, dużo nie ryzykuje. Wiele mówi się także o cichym konflikcie Kidawy z Budką, ale to już jest wątek kuluarowy, bardziej ukrywany i nie do końca sprawdzony. Nie dziwota, że Platforma w odwrocie, w zasadzie z opuszczonymi rękoma prowadzi swoją kampanię. Jeżeli dobrze śledzicie media społecznościowe, to zapewne zauważyliście, że elektorat PO zaczyna przejmować powoli o ten pan.
Kuba, czy można pana znaleźć na YouTube? Oczywiście, panie. 40 tysięcy, matko! To się naprawdę stało, 40 tysięcy. Nie wierzę.
Na razie jednak największym sukcesem politycznym Szymona Hołowni jest 42 tysiące widzów na live, ale no faktycznie jest to spory wyczyn, bo nie sądzę, żeby jakikolwiek inny kandydat tylu widzów miał na żywo. Inna sprawa to ten przypięty komentarz pod filmem, w którym nawołuje do niewklejania linków do innych filmów, a tymczasem na naszej skromnej grupce na Facebooku Podstawki Macieja największym problem mamy właśnie z odsiewaniem postów, które ewidentnie są jego oficjalną kampanią wyborczą. Czy sam zainteresowany ma z tym cokolwiek wspólnego? Nie mam zielonego pojęcia, być może po prostu wybrał zbyt agresywną firmę marketingową, ale jego zwolennicy zarzucają nawet nienormalność naszemu całemu narodowi za to, że Bądź na bieżąco ma większą oglądalność niż Hołownia. W każdym razie robotę to robi, bo słyszy się o nim ostatnio coraz więcej. Więcej niż o jakimkolwiek innym kandydacie. Poza Dudą oczywiście. Oj, przepraszam. Panem Dudą.
Pan Duda, pan Duda, bo Polska liczy się. Pan Duda, pan Duda i wszystko znów się uda.
No ale tego pana Dudę możemy traktować raczej jako laureata niż kandydata. Chociaż jeżeli tak kandydat TVN-u w ten sposób reaguje na rekord widzów, to nie wiem, jak zareaguje przy okazji ewentualnej wygranej. Jakby na to nie patrzeć, to jednak Hołownia rośnie w siłę i każdy kolejny dzień kampanii wpływa na jego korzyść, kiedy inni kandydaci jakoś dziwnie przepadli. Tak jak obiecałem, był to ostatni news wyborczy, a teraz przenosimy się do Niemiec, gdzie wprowadzono przepis, który powinien was zainteresować. Albo zaniepokoić, jeśli jesteście kierowcami.
Ab 21 km/h ist der Führerschein für einen Monat weg, je nachdem, welche Vorstrafe.
Niemcy wprowadzają kolejne zmiany w kodeksie drogowym. Janosik i inne aplikacje ostrzegające o fotoradarach będą zakazane. Nasi zachodni sąsiedzi zdecydowali się na zaostrzenie przepisów obowiązujących kierowców. Po pierwsze, wprowadzone zostaną niższe progi przekroczeń prędkości, za które będzie odbierane prawo jazdy. O 21 km na godzinę w terytorium zabudowanym i o 26 km na godzinę poza obszarem zabudowanym. Po drugie, aplikacje ostrzegające o fotoradarach, delikatnie mówiąc, nie będą mile widziane przez niemiecką policję. Jak informuje serwis BRD24, za korzystanie z Janosika i innych podobnych aplikacji na niemieckich drogach będzie groził mandat. Kierowca, który nie dostosuje się do zmienionego kodeksu drogowego, otrzyma karę w wysokości 75 euro i punkty karne. Warto zaznaczyć, że nowe przepisy nie dotyczą wyłącznie aplikacji służących przede wszystkim do informowania o kontrolach policji. Ze wstępnych interpretacji prawników i zapisów w kodeksie wynika, że mandat otrzymamy również za korzystanie z nawigacji, jeśli aktywna będzie opcja ostrzegania o fotoradarach. Taką funkcję znajdziemy chociażby w mapach Google czy Automapie. Co ciekawe, kierowcy poruszający się na niemieckich drogach nadal będą mogli korzystać z radiowych ostrzeżeń o fotoradarach. Możliwe jest to, bowiem nie wskazują one dokładnej lokalizacji punktu, w którym odbywa się kontrola prędkości. Niższe progi przekroczeń prędkości jak najbardziej powinny pozytywnie wpłynąć na bezpieczeństwo na drogach. Tutaj nie mam żadnych wątpliwości i popieram zmiany w kodeksie. Nie jestem jednak przekonany do zakazywania aplikacji ostrzegających o fotoradarach, twierdzi Mateusz Budzeń. Głównym zadaniem fotoradarów jest poprawa bezpieczeństwa i wymuszenie na kierowcy zmniejszenia prędkości na danym odcinku drogi. Nie powinny być one traktowane jako maszyny do zarabiania pieniędzy z mandatów. Co z tego, że kierowca później zapłaci karę, skoro poruszał się ze zbyt dużą prędkością, stwarzając zagrożenie dla siebie i innych uczestników ruchu. Owszem, mandat i punkty karne mogą sprawić, że zaczniemy bardziej uważać na znaki i zaczniemy jeździć bezpieczniej. Uważam jednak, że zamiast karać za przekraczanie prędkości, lepiej temu przeciwdziałać. Dzięki takiemu podejściu unikniemy wielu niebezpiecznych sytuacji. W związku z tym fotoradary powinny być wyraźnie oznakowane oraz nie widzę żadnych przeciwwskazań, aby dodatkowo ostrzegać o nich w Janosiku i innych aplikacjach, twierdzi Budzeń.
Geltungsgasse bin ich persönlich etwas ratlos, wie man sich eigentlich dort
Zanim zacznę podsumowanie, dajcie koniecznie znać już teraz w tej ankiecie, czy Janosik powinien być zakazany, czy nie, bo jak mogliśmy usłyszeć, opinie są podzielone. Nie da się ukryć, że jest to kontrowersyjna decyzja, ale no proszę was, nie mówcie, że nie da się tego prawa jakoś obejść. Ciekawe, czy Polska weźmie przykład z zachodniego sąsiada w przyszłości. Myślę, że u nas ciężej byłoby przeforsować taką ustawę, chociaż w czasach PiS, Ziobry i koronawirusa wszystko może się wydarzyć. Tak jak drętwy suchar na koniec każdego odcinka. Kiedy kogut znosi jaja? Kiedy schodzi po drabinie? Tak mi się wydaje, że to już było. W każdym razie tego suchara podesłał nam Pandora Box albo podesłała, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas złote jaja.
A jeśli ty też chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz do nas swojego suchara w wiadomości prywatnej na moim Insta lub na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja. Linki do wszystkiego rzecz jasna masz w opisie. Tymczasem zostaw jeszcze łapkę w górę za to, że chce mi się tak wcześnie wstawać i robić dla was materiały, które mam nadzieję są dla was nie tylko dawką dobrych informacji, ale i ciekawym sposobem na spędzenie części dnia. Trzymajcie się bardzo ciepło i zapraszam was jak zawsze codziennie o godzinie 6:30 i 18:00. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Paper dog, nigga run up on me, I'ma break 'em off. I got the 22 tucked deep down in my sock by my Nike ass Blazers, dog. In the trunk, got the gun in the mask, get the boys wanna blast. I be going in the flash, I be going with the bag. You ain't tryna get tied in the bag, throw the bag in the trash, now he dying in the bag. I'm just tryna put your bitch in the light, put your bitch on the track, make her come back fast. Plus I got a set of stacks on the side, 'cause you tryna get high when you wanna get ass.